Kolejną rzeczą, którą chciałem przedstawić, jest możliwość zarządzania pozycją na wykresie. I tak mieliśmy tutaj to zlecenie na pozycji krótkiej. Ustawiliśmy sobie take profit, przesuwając po prostu teraz ten take profit według własnego uznania, tam gdzie uważamy, że cena może nam zawrócić, gdzie chcielibyśmy zrealizować zyski, no to tutaj ustawiamy sobie po prostu przesuwając ten take profit w dowolne miejsce, tam gdzie spodziewamy się dojścia ceny i w momencie, kiedy cena dotrze do tej linii, dana pozycja zostanie zamknięta. Podobnie jest ze stop lossem. Też ten stop loss może zostać przesunięty. Klikamy w pozycję krótką, przesuwamy go i mamy już ustawione miejsce, gdzie te pozycje zostaną zamknięte. Także dość proste prowadzenie tych pozycji. Jeżeli się przyjrzymy, możemy też pousuwać te stop lossy, take profity i wówczas, jeżeli mamy tą pozycję krótką, no to klikamy, przenosimy sobie na dany poziom. Tutaj mamy take profit i klikając powyżej mamy ustawiony stop loss i wszystkie pozycje zostaną zamknięte, pozycje krótkie, które mamy. Natomiast dokładnie ten sam scenariusz możemy zrobić sobie przy pozycjach długich. Teraz załóżmy, że chcemy zamknąć daną pozycję. Mamy kilka sposobów. Cena zamknięcia możemy ustawić, kwota, czyli jaka część tej pozycji. Nie musimy zamykać całej pozycji, możemy częściowo zrealizować zyski i zamknąć pozycję, wpisując tutaj cenę zamknięcia, kwotę i wówczas zamknij i po danej kwocie zostanie zamknięta ta pozycja. Zamknięcie flash. Jest to zamknięcie, które w przypadku jakichś flash crashy albo wszystko chcemy zamknąć natychmiastowo, całą pozycję, wówczas klikamy zamknięcie flash crash i ta pozycja zostaje zamknięta. Odwrócenie pozycji otwiera nam pozycję przeciwną do danej, czyli jeżeli mamy pozycję długą, otworzy nam pozycję krótką, jeżeli mamy pozycję krótką, otworzy nam pozycję długą. W miejscu take profit stop loss możemy ustawić pełną pozycję, część pozycji take profit, trailing take profit stop loss, czyli jeżeli take profit i stop loss będzie nam podążał za ceną, jeżeli cena nam wzrośnie o dany procent, to stop loss również się podsunie o dany procent. Więc dużo ciekawych opcji tutaj na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, żeby wygodnie sobie tradować. Ustawienia wykresu też powodują, że ten trading jest przyjazny i warto korzystać z tych narzędzi, które Bitget daje, a co za tym idzie, ułatwia nam handel na co dzień. A chyba o to chodzi, żeby każda praca była przyjemna, a takim czymś na pewno jest handel na giełdzie Bitget, gdzie jest mnóstwo narzędzi, które pozwalają nam w komfortowy sposób kontrolować to, co się dzieje na rynku i dopasowywać to do naszych własnych potrzeb.